Siemaneczko, witam na naszym kanale. W dzisiejszym odcinku recenzja Aixama czterysta.
Mhm. I tak się prezentuje te autko. Jaki to silniczek? czterysta, tak?
Tak.
Dieselek. Prędkość maksymalna siedemdziesiąt pięć.
No i jeszcze idzie więcej, ale tu nie ma gdzie się rozpędzić.
No. Tutaj mamy, jak widzimy, oświetlenie L E D. Tu światło przeciwmgielne. Wszystko zrobione z plasticzku. Trzeba uważać, bo na dziurach mogą popękać. Alufelgi. Autko kosztowało ogólnie ile?
dwadzieścia.
dwadzieścia tysięcy. Q P.
Czujniki parkowania, asystent parkowania.
No i no, tu widzimy czujniki. Tutaj atrapa wydechu. No i
Środeczek.
autko prezentuje się dobrze jak za tą kwotę i służy.
W środku skóra, automat,
Automatycznie skrzynia.
wykończony karbonem
Klimy niestety nie mamy, ale wykończone jest dobrze.
i nawiew nie działa.
Także jeśli macie kupować jakieś autko, to polecamy te.
Bagażnik też się otwiera tutaj na tym. Od środka.
Mhm. Jeszcze zostało nam tylko przerejestrować. No, bagażnik też pojemny.
Większy niż w Kii Picanto.
Browarki wejdą. <laughs> Autko zadbane.
Teraz silnik.
Silniczek teraz pokażemy. Spalanie dwa litry na sto kilometrów. Oszczędność. No tu mamy silniczek. Akumulatorek. Chłodniczka.
No i to ma przebieg już trzydzieści sześć tysięcy.
No tutaj możemy sobie odblokować, żeby nam jechał stówkę, czy nie wiemy ile jeszcze, ale jak patrzyliśmy na filmiki na YouTubie, to sto trzydzieści niby idą. Tu trzeba odkręcić. I co tam trzeba?
Tam śrubka, szóstka i coś tam, żeby doszło bardziej.
Żeby to bardziej doszło, nie? No, no. No, coś takiego mniej więcej. Dobra, odpalimy, pokażemy wam, jak to chodzi. No, trzeba tak trzasnąć, bo inaczej nie zamkniemy. A tak chodzi bestia. Widać, że dieselek. My czy zobaczycie to, ale czarny dymek jest.
Ale to się oleje.
Tak się prezentuje autko na kategorię A M. No i co?
No i co, to by było na tyle.
To by było na tyle. Zostawcie suba i cześć.